Witajcie moi drodzy. Dzisiejsza lekcja przeznaczona dla klasy 7 A z szkoły podstawowej numer 7, jak i tutaj dla klasy 7 też z Metiki oraz jako powtórka egzaminacyjna dla klas ósmych. Dzisiejszy nasz temat lekcji to jest zadania tekstowe. Ja tutaj poprawię jeszcze, bo nie dopisałam. Zadania tekstowe, skróciłam sobie ten temat lekcji, tak? Zadania tekstowe. I słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj tylko 4 ćwiczenia, bo myślę, że na lekcji takich zadań z treścią bym nie zrobiła więcej niż 4. To słuchajcie, zaczynamy. Mamy tutaj, słuchajcie, ćwiczenie pierwsze z książki. Ja będę czytała polecenie. Pokaż tutaj, Natalio, polecenie. Cenę kurtki obniżono o 20%, a potem jeszcze o 20%. Po tych obniżkach kurtka kosztuje 288 zł. Ile kosztowała początkowo, ile kosztowała po pierwszej obniżce. Musimy się dzisiaj zająć zadaniami tekstowymi i układaniem równań do tych zadań tekstowych i w jaki sposób to w ogóle robić. Patrzymy sobie na to pierwsze zadanie jeszcze raz. Jeżeli ja jako x oznaczę cenę początkową kurtki, to mogę sobie zaznaczyć pierwszą i drugą obniżkę. Dlaczego napisałam 0,8 i 0,8? Bo kurtkę najpierw obniżono o 20%, była obniżka, to była pierwsza obniżka. Potem druga obniżka też była o 20%. Czyli jak ją obniżono o 20%, a początkowa cena to jest 100%, czyli po obniżce to było ile procent? 80. 80% to jest inaczej 8 setnych i mogę to zapisać jako 0,8. To samo się dzieje po drugiej obniżce, czyli tutaj w tej drugiej części, bo też jest obniżone o 20% i moją bazową jest 100%, więc to jest pierwsza obniżka i to jest druga obniżka. Więc żeby obliczyć cenę początkową tej kurtki, mogę zastosować sobie tutaj taki sposób rozwiązania i takie równanie. Jeżeli pomnożę 0,8 razy 0,8x, bo musimy mieć jakąś niewiadomą, czyli x, tą naszą początkową cenę kurtki, to ona mi da cenę po tych wszystkich obniżkach, czyli zastosowane tutaj obniżki dadzą mi tą cenę, którą mam w poleceniu, bo te 288 jest z polecenia. Po wymnożeniu tego to mi daje 0,64x, a po drugiej stronie jest 288. Przenosimy, słuchajcie, w taki sposób, że dzielimy, bo tu jest 0,64 razy x, to jest mnożenie, czyli muszę przez to podzielić. Zrobiłam tutaj te dzielenie, 288 podzielić na 0,64. Jak wiecie, nie dzielimy przez ułamek dziesiętny tutaj, musi być tutaj liczba cała, w związku z tym muszę przesunąć o dwa miejsca, więc tu muszę dodać dwa zera, tak? I tak zrobiłam. Mamy 28 800 podzielić na 64. Już Wam tego tutaj nie dzieliłam, tylko napisałam wynik, że x to jest te 450 zł, to jest cena początkowa tej kurtki. I teraz jedną część tego zadania rozwiązałam, bo było pytanie, ile kosztowała początkowo, czyli mamy to. A teraz ile kosztowała po pierwszej obniżce? Jak możemy to obliczyć? Starczy, że teraz tylko policzymy sobie, ile wynosiłaby ta obniżka, bo jak już mamy cenę początkową, to już możemy tutaj, słuchajcie, dużo z tym zrobić. Czyli 450 zł jak pomnożę razy 20%, inaczej 450 pierwszych razy 20 setnych, skracam tutaj sobie, słuchajcie, zera, jeszcze tu mogę skrócić te zera, to mamy 20%, czyli tą kwotę obniżki. I teraz tą kwotę obniżki odejmuję od ceny początkowej, czyli od 450 zł i mam cenę po pierwszej obniżce, czyli te 360 zł to jest cena po pierwszej obniżce. To jest cena po pierwszej obniżce, czyli mamy dwie odpowiedzi do tych pytań, które tutaj były zadane. Słuchajcie, ćwiczenie drugie, tutaj pokazujemy najpierw na tekst. Mamy tak, w pierwszym miesiącu pracy stażyści Piotr, Arek i Bartek zarobili w sumie 3600 zł. Pensja Arka stanowiła 75% wynagrodzenia Piotra, a Bartek otrzymał o 600 zł mniej niż Piotrek i Arek łącznie. Ile zarobił każdy ze stażystów? Powolutku sobie to rozpisujemy. Mamy tak, jeżeli ja Piotra oznaczę jako X, a w treści mam, że pensja Arka stanowiła 75% pensji Piotra, czyli muszę sobie napisać 75 setnych, to jest inaczej 0,75. Pomnożę to razy pensję Piotra, więc otrzymam pensję Arka. Potem w dalszej części treści jest tak, 75% wynagrodzenia Piotra, a Bartek otrzymał o 600 zł mniej niż Piotr i Arek łącznie. Czyli co się dzieje teraz? Dodajemy sobie pensję Piotra plus pensję Arka i odejmujemy 600 zł, bo tak jest w treści zadania. I teraz to wszystko łącznie sumowane, czyli dodaję do siebie wszystkie tutaj te dane, te wyrażenia Piotr, Arek i Bartek i otrzymuję 3600 zł, bo tak jest w zadaniu, że łącznie tyle stażyści otrzymali. Redukuję sobie te wyrazy, czyli dodaję do siebie te x, czyli x dodać x to jest 2x, a 0,75x dodać 0,75x to jest 1,5x, czyli 1,5, czyli 2x dodać 1,5 będzie 3,5x. Te 600 zł przenoszę na drugą stronę, czyli robię dodać 600. Tu mi się to zredukuje, czyli nic nie będę miała, a 3600 dodać 600 to jest 4200. Teraz mam tutaj 3,5x, muszę te 3,5x podzielić Muszę podzielić przez te 3,5x, żeby się tego pozbyć, czyli mam 4200 podzielić na 3,5. Już wiemy tutaj, że nie może być 3,5, musi być 35, czyli pozbywam się tego przecinka. Dodaję sobie tutaj jedno 0, czyli mam 42 tysiące podzielić na 35 i wychodzi mi x, wychodzi mi 1200. Patrzymy sobie tutaj do góry, jako x oznaczyliśmy sobie pensję Piotra, czyli ja już mam policzoną pensję Piotra. Teraz tylko wystarczy, że odpowiednio przemnożę, czyli patrzę sobie, jaka była pensja Arka. Pensja Arka było 0,75 razy x, czyli będę mnożyć 0,75 razy x, czyli razy 1200 razy pensję Piotra. Już tego tutaj nie obliczałam, ale wiem, że trzeba zrobić 75 setnych razy 1200 pierwszych, albo pomnożyć to przez siebie w formie ułamka pisemnego, w formie ułamka dziesiętnego przemnożonego pisemnie tutaj przez tą liczbę całkowitą, to nam da 900 zł. I teraz patrzymy sobie tutaj na Bartka. Bartek to jest x, czyli to jest 1200 dodać 0,75x, czyli pensję Arka, dodać 900 i od tego odejmuję 600, czyli od 2100 odejmuję 600, to nam łącznie daje kwotę 1500 zł. Sprawdzeniem dla nas to jest to, że 900 zł dodać 1500 zł i dodać pensję Piotra 1200 daje nam łącznie tutaj 3600 zł. Dobrze, słuchajcie, ćwiczenie trzecie. Mamy tak, mieszkanie składa się z kuchni, łazienki, przedpokoju oraz dwóch prostokątnych pokoi, salonu i sypialni. Sypialnia o powierzchni 10,8 m2 ma długość o 10% mniejszą niż długość salonu, a jej szerokość jest o 40% mniejsza niż szerokość salonu. Jaką powierzchnię ma salon? I teraz co się tutaj dzieje z tym zadaniem? Napisałam Wam tak, że mamy policzyć w ogóle salon, czyli szukamy tego salonu i mamy podane w danych, że sypialnia ma 10,8 m2. No i mamy, że długość salonu jest o 10% mniejsza od długości sypialni i szerokość salonu jest o 40% mniejsza od szerokości sypialni. Co to znaczy, że jest mniejsza? To znaczy, że musimy odjąć, czyli jej długość będzie wynosiła 90% długości sypialni, a szerokość będzie wynosiła 60% szerokości sypialni. Teraz wymnożę to sobie, bo to, co wymnożę, czyli 90 setnych, czyli 0,9 tak naprawdę w ułamku dziesiętnym 0,9 razy 60 setnych, czyli 0,6, 0,6x da mi 0,54. 9 razy 6, 0,54 x. I to wszystko razem ma nam dawać Jak sypialnię, czyli ta część salonu ma nam się równać tutaj sypialni i jak ja pomnożę 54 setne przez tą sypialnię, czyli w tym momencie tutaj będę dzielić, to otrzymam, ile metrów ma salon. Czyli zobaczcie, tutaj mi wystarczy teraz podzielić na 0,54, podzieliłam 10, 8 podzielić na 54 setne, przesuwam o dwa miejsca, tak tutaj naprawdę, czyli 1 i 2, czyli przesunęłam przecinek, dodaję tylko jedno 0, mam 1080 podzielić na 54, to już jest łatwe dzielenie pisemne, bo w 108 dwie 54 się zmieszczą, tak? Tu nam nic nie wyjdzie i do góry pójdzie 0, więc tu nam wyjdzie 20 metrów kwadratowych. Taką powierzchnię będzie miał salon. Troszkę nam się tutaj wiatru zebrało. Taką powierzchnię będzie miał salon. Słuchajcie, ostatnie ćwiczenie, ćwiczenie piąte jeszcze zrobimy, takie w sumie najbardziej chyba nielubiane przez uczniów, jeżeli chodzi o te procenty. Mamy tak, ile wody należy dolać do 600 gram 5% roztworu soli, aby otrzymać roztwór 3%. I my musimy, słuchajcie, z tego zadania zrozumieć, że mamy 5% roztwór soli w 600 gramach, czyli tam jest 5% soli, co łącznie nam daje cały roztwór, czyli ta sól plus woda daje nam łącznie 600 gram. I teraz chcemy otrzymać roztwór 3%, mając jednocześnie to samo, czyli mając jednocześnie taką samą ilość tutaj soli, czyli z tego zadania musimy to wywnioskować. I ja Wam tutaj teraz, zobaczcie, rozpisałam to. Pokaż tutaj, Natalio, mamy tak, że 5% roztworu soli, który mamy, jeżeli pomnożymy przez 600 gram, no to nam da oczywiście jakiś tam roztwór soli, czyli 5 setnych razy 600 gram to da nam, ile tej soli się mieści w tych gramach. To jest tak, jak byliśmy na lekcji w Kauflandzie i mnożyliśmy sobie, ile gram się mieści danego produktu, ile procent się mieści w tych gramach, tak? To jest takie same tutaj działanie. I teraz to się będzie równało 3% roztworowi po dolaniu do tego roztworu wody, czyli ten X to będzie ta dolana woda, ta dolana woda. Czyli ile tej wody należy dolać, żeby otrzymać tak naprawdę taki sam roztwór soli, tak? Bo najpierw to wymnożę tutaj, żebyście zobaczyli i pokażę Wam, jak to wygląda, czyli jest 5%, jest 5 setnych, 0,05, tak? 5 setnych razy 600 to się równa 3 setne, 0,03, 600 dodać x. Będziemy teraz tutaj to Mnożyć, czyli 5 setnych razy 600 daje nam 30, 3 setne razy 600 daje nam 18, no i 3 setne razy x to będzie tutaj 3 setne x. Czyli co się dzieje? Wzięłam sobie tylko to stronami i zmieniłam, więc tutaj nie zmieniam w tym momencie znaku dla 3 setne, bo on jest dobrym znakiem. Jest 3 setne x i mamy od 30 odejmuję 18, bo tą 18 przeniosłam tutaj na drugą stronę. Czyli mam 3 setne x, to się równa 12. Podzielę to na 3 setne, czyli wychodzi mi, że muszę dolać 400 gram wody. I jako takie sprawdzenie tego tutaj zadania można sobie zobaczyć, o co chodziło w ogóle w tym równaniu. Bo jeżeli sobie zobaczycie, ile to jest te 5% razy 600, czyli 5 setnych razy 600 pierwszych, skrócę sobie tutaj te zera, to mi wyjdzie 30, czyli że 30 gram się mieści w 600 gramach tego całego roztworu, 30 gram tej soli tam się mieści. I teraz druga część tego równania, czyli zobaczcie, 3%, 600 dodać, teraz x wyszedł mi 400, więc mogę sobie tutaj wstawić te 400 i co będę tutaj miała? Czyli będę miała 3 setne jako 3% razy 1000 pierwszych, tak? I teraz mogę sobie tutaj skrócić te dwa zera, czyli też mi wyjdzie 30. Czyli słuchajcie, no w tym równaniu chodziło o to, że gramy z 5% roztworu, czyli te 30 gram tak naprawdę mają się równać tym 30 gramom, tak? Te zadania są dosyć trudne, bo trzeba się domyślić, o co tutaj tak naprawdę chodzi, że po dolaniu ta sól ma być ciągle taka sama. Także czytajcie, słuchajcie, te zadania dokładnie. I do tego można tutaj układać właśnie w taki sposób równania. Dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, na dzisiaj to już będzie wszystko. To jest ostatnia już nasza taka lekcja przed świętami. Później będziemy czekali na jakąkolwiek tam decyzję i dalej będziemy w takiej formie prowadzić zajęcia, ewentualnie jakieś tam lekcje jeszcze na żywo poprowadzimy. Zobaczymy, jak tutaj to wszystko będzie wyglądało. Na dzisiaj nic Wam nie zadaję, proszę przepiszcie tylko tą lekcję. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego na święta i widzimy się po świętach. Trzymajcie się, pa.